Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj nagrywam króciutki filmik, aby opowiedzieć chwileczkę o tym, gdzie ustawić akwarium według mnie i pokazać, jak ja to zrobiłem i gdzie stoi moje akwarium. Zapraszam do oglądania. Ok, zaczynając od tego, chciałbym powiedzieć, że nie zawsze jest tak łatwo ustawić akwarium, dobrze dopasować do mieszkania. To jest dużo czynników, warunków, które trzeba spełnić. No i w zależności od tego, gdzie mieszkamy, tak te warunki dopasujemy do akwarium. Nie zawsze są stuprocentowe, nie zawsze jest tak, jak powinno być i no nie zawsze będzie ok. Jeżeli chodzi o moje akwarium, ja specjalnie dopasowałem nie akwarium do pomieszczenia, tylko pomieszczenie do akwarium. Mieszkam w domku jednorodzinnym. W bloku jest to niemożliwe, żeby tak zrobić. Ja po prostu z pomieszczenia gospodarczego kiedyś tutaj były, można powiedzieć, ziemniaki, słoiki z kompotami. To jest na poziomie ziemi, pod piętrem, na poziomie garażów, po prostu w piwnicy można tak powiedzieć. Pomieszczenie jest nieduże. Zawsze jest po prostu możliwość ustawienia inaczej, dopasowania światła zewnętrznego. Tu w moim przypadku jest pomieszczenie jest pod balkonem, że dodatkowo balkon jeszcze osłania mi ten pokoik przed słońcem. Dodatkowo mam zaciemnione troszeczkę jeszcze okno, żeby jak najmniej światła słonecznego wchodziło do domu, czy do tego pomieszczenia i żeby na akwarium nie działały siły słońca. Po prostu światło jest tutaj u mnie regulowane sztucznie, po prostu przy oświetleniu akwarium. Walczę wtedy, mogę zwalczyć glony, nie potrzebuję po prostu się martwić o glony. I w razie też jakiejś awarii akwarium, w sensie pompa, czy wąż puści, czy zbije się to akwarium, różnie może być. Też już mam na koncie jedno akwarium, co mi pękło. Ale w tym momencie te pół tony wody, co mam tutaj, 450 litrów, jak brzydko powiem, piźnie na dół, będzie w tym momencie mała strata. No, nie zaleje mi mieszkania, tylko po prostu jakąś tam część garażu czy piwnicy. To jest takie małe moje królestwo. Tutaj mam dopracowane jeszcze inne <laughs> rzeczy, telewizję, komputer. Mogę sobie poleżeć, jak mam gorące dni.
W cudzysłowie, co tam jeszcze? Też jest fajne, bo mam bardzo szybki dostęp do wody. Po prostu otwieram drzwi od garażu. Jestem w garażu. Mam wodę. Mogę wylewać wszystko, wynieść na dwór. Jest to fajne. W domku jednorodzinnym jest to możliwe po prostu zrobienia. Jeżeli chodzi o bloki, tu jest większy problem, bo w bloku jest bardzo dobrze naświetlone każde pomieszczenie z wyjątkiem ubikacji czy tam łazienki. No i w tym momencie nie ma takiej możliwości, żeby ustawić akwarium przed słońcem, schować przed słońcem. W tym pomieszczeniu, co stoi moje akwarium, jeżeli ktoś przyjdzie, jeżeli ja sam siedzę na przykład sobie teraz, to akwarium za każdym razem sprawia jakiś efekt. Ono po prostu wyróżnia się w tym pomieszczeniu. On nic nie przysłania tego efektu, jaki po prostu chciałbym mieć. To jest dodatkowa jakaś tam procent w uzyskaniu właśnie efektu w akwarium, że jest w pomieszczeniu zaciemnionym. Następny plusik po prostu, że glony nie mają dostępu do dopływu słońca, co też potęguje rozrost glonów. No i trzecia rzecz, sam sobie sterujesz światłem i tym, co chcesz, znaczy widokiem w akwarium. No też w razie awarii, pęknięcia są małe, mniejsze straty niż na przykład na piętrze. W bloku, jak na przykład w dużym pokoju u kogoś by czasło na trzecim piętrze na przykład akwarium <laughs> 450 litrów, no to podejrzewam, że sąsiad przynajmniej tego drugiego piętra, może i nawet pierwsze by się załapało, że jest zalane. Wtedy odszkodowania, problemy i straty. Kończąc, chciałbym powiedzieć tak króciutko jeszcze o tym, że zanim się kupi akwarium czy ustawi akwarium, trzeba troszeczkę przemyśleć tę całą sprawę i zobaczyć swoje warunki, jakie mamy, żeby po prostu dopasować, podejrzewam, że akwarium do mieszkania w większości przypadków. Zwracają uwagę szczególną na słońce, na kontakt ze słońcem. No i w miarę możliwości bardzo mały kontakt ze szkodami w razie jak to akwarium po prostu będzie nie funkcjonowało tak jak powinno i pęknie lub wypłynie z niego woda.
<laughs> Najważniejsze jest to, żeby to wszystko miało swój efekt i każdy, co nas odwiedzi, sami żebyśmy byli zadowoleni i podziwiali widoki naszego akwarium. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do moich filmików następnych, do tych starych, tych pierwszych, nowych, które będą. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję, Marcin. Cześć.